Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 3 grudzień 2012. Dzisiaj na Kijkowym Szlaku chciałem zadać Ci pytanie, na co czekasz? Na co czekasz? Może nie jest to pytanie do Ciebie, za chwilę się okaże, ale może jednak jest to pytanie do Ciebie. Jeśli masz obszary w swoim życiu, z których jesteś niezadowolony czy niezadowolona, jeśli czujesz, że możesz dużo więcej zrobić w relacjach międzyludzkich, możesz z kimś porozmawiać, z kim dawno nie rozmawiałeś, możesz się z kimś pogodzić, z kim masz jakiś konflikt, a twoim zdaniem mały czy duży, wszystko jedno. Jeśli masz zbyt mało pieniędzy w budżecie, jeśli życie nie przynosi ci takiej satysfakcji, jaką chciałbyś, żeby przynosiło, czy chciałbyś, żeby przynosiło, to na co czekasz? Na co czekasz? Zacznij działać teraz, dzisiaj, już. Nie czekaj na nic. Czekanie, odkładanie, decyzja, żeby zaniechać jakieś działanie, teraz, zaraz, już, obniża naszą samoocenę. Powoduje, że zwiększa się zwątpienie. Powoduje, że myślimy gorzej o sobie, o możliwościach, jakie mamy. Dlatego nie czekaj. Naprawdę nie czekaj. Życie jest tu i teraz. I to, co możemy zrobić, i to, co możemy zmienić w swoim życiu, to tylko tu i teraz. Po prostu tak jest. Tak ten świat jest skonstruowany. Na tym polega jego prostota, piękno i geniusz jednocześnie. Że teraz możemy tworzyć swoją przyszłość. Teraz możemy budować swoje piękne życie. Teraz. Teraz. Nie jutro, nie pojutrze. Nie od 1 stycznia. Bo czym się różni 1 stycznia? Czym się różni 1 stycznia 2013 od 3 grudnia 2012? No czym? Jedna różnica jest tylko, że nie musisz tego teraz jeszcze robić. Tego, co postanawiasz sobie, prawda? Że może będziesz leciutko podekscytowany przez ten czas do 1 stycznia, że coś tam masz tego 1 stycznia zacząć, ale teraz jeszcze nie musisz, teraz masz swobodę, prawda? Ale 1 stycznia nic nie zmieni tak naprawdę. Jeżeli nie jesteś w stanie dzisiaj nic zmienić, jeżeli nie jesteś w stanie dzisiaj ruszyć. Słowo nie jesteś w stanie jest niewłaściwe oczywiście tutaj. Sformułowanie nie jesteś w stanie, bo jesteś w stanie. Absolutnie jesteś w stanie. Masz wystarczająco dużo motywacji w sobie, wystarczająco dużo energii, wystarczająco dużo możliwości. Masz wszystkiego wystarczająco dużo.
Przestaw trochę priorytety. To, co mówiłem wczoraj, przedwczoraj i w ostatnich dniach. Wsłuchaj się w swój instynkt i posłuchaj głosu intuicji i idź do przodu. I działaj teraz, już. Teraz, teraz. Jak masz jakiś telefon, czy telefon, o których myślisz, jak skończysz oglądać ten kikowy szlak, wykonaj je. Jak masz dzisiaj, czy w ogóle planujesz jakieś spotkanie gdzieś z kimś zrobić, zrób je dzisiaj, jeżeli jest fizycznie to możliwe, to już teraz, zaraz je zrób. Po prostu nie czekaj, nie czekaj. Czekanie naprawdę jest... Odkładanie, czekanie jest tą negatywną stroną w naszym życiu. Po prostu zwiększa ten czas bierny, ten czas nic nie przynoszący, ten czas zupełnie bezproduktywny. Dlatego na tym dzisiejszym kikowym szlaku to moje pytanie do ciebie i do siebie też. Na co czekasz w tych wszystkich dziedzinach, momentach, obszarach życia, w których chcesz odkładać? Po prostu nie czekaj. Działaj tu, teraz, zaraz. Do zobaczenia jutro na Kikowym Szlaku. Hej!